Ze mną Mateusz Marcinkiewicz z drużyny ALPAN, świeżo po zwycięstwie siedem do jednego nad drużyną Gladiatorów. Mateusz, jakie to było spotkanie? Patrząc na to, jak gladiatorzy spisują się w tej drugiej rundzie, no można było się spodziewać, że nie będzie to łatwy mecz.
Y, witam wszystkich. Y, mecz. Drużyna, która przyszła dopiero w tej rundzie, więc tak naprawdę nie wiedzieliśmy, czego się po nich spodziewać, bo to było nasze pierwsze spotkanie z nimi. Mieli wyniki fajne, nie przegrali spotkania żadnego, mieli tam jeden remis na początku, także spodziewaliśmy się, że nie będzie tak łatwo jak w poprzednich meczach i początek spotkania na to wskazywał na pewno, bo, bo stworzyli sobie sytuację, my mieliśmy z tym problem, nie strzeliliśmy tych bramek tak jak, jak przyzwyczailiśmy wszystkich w tej lidze. Padła pierwsza bramka i zaczęło nam się luźniej, chyba przeciwnik trochę też nastawił się na strzelenie bramki, przez co mieliśmy więcej miejsca i, i wykorzystaliśmy to po prostu.
Na początku gladiatorzy grali z, można powiedzieć, szóstym zawodnikiem, bo, bo, bo bramkarz bardzo często wkraczał na waszą połowę boiska. Jak wam się grało właśnie w takiej, w takiej formacji, bym powiedział, kiedy musieliście bronić?
Jeśli bramkarz właśnie tak wychodzi, myślę, że jesteśmy drużyną, która potrafi biegać dużo, więc to przesuwanie chyba nie sprawiało nam żadnych problemów i, i mądrze odcinaliśmy właśnie zawodników, żeby nie, nie mogli znajdywać tych wolnych przestrzeni na skrzydłach, gdzie, gdzie szukali sobie miejsca tak naprawdę.
Macie jeszcze dwa spotkania do końca sezonu z wiceliderem i z trzecią drużyną w tabeli. Rozumiem, że cel to zwycięstwo i, i zdobycie kompletu punktów w całym sezonie.
No liga na pewno tak się ułożyła, że, że chyba fajnie by było wygrać te wszystkie mecze, te kom- mieć komplet zwycięstw, ale tak naprawdę zobaczymy, już awansowaliśmy, więc yy, motto całej tej drużyny to aby do przodu, także yy, liczymy tylko na, na zwycięstwo i dobrą zabawę i myślę, że to wychodzi i się spisujemy.
To powiedziałeś o motto drużyny, to powiedz mi jeszcze w takim razie, skąd ta drużyna się wzięła i jak to się, że tak powiem, wydarzyło, że jesteście właśnie w takim, a nie innym składzie personalnym.
Yy, chłopaki już grają ze sobą dłuższy czas w tych, w tych ligach szóstki, szóstek okolicznych, a ja teraz doszedłem jakoś niedawno, z, z rok temu, bo, no bo graliśmy przeciwko sobie i jakoś tak się złożyło, że pojechałem na jakiś turniej z chłopakami i zostałem na dłużej i sobie, i sobie gramy.
No to przed wami perspektywa gry w Ekstraklasie. Powiedz, jak ty się na to zapatrujesz, czy podpatrujecie też ewentualnie te najlepsze drużyny z Ekstraklasy, Gorlicką, Pojemną Halinę, Kebawitę, Eastwind?
Ja osobiście nie śledzę rozgrywek Ekstraklasy, skupiam się raczej na, na tym, co mamy my tu do zagrania i y, tak naprawdę nie, nie wiem, czego się spodziewać, jakiego poziomu. Na pewno będzie wyższy, no bo to wiadomo, jest w końcu Ekstraklasa. Jakie oczekiwania na sezon będą w Ekstraklasie, nie mam <laughs> zielonego pojęcia, zobaczymy, co, co przyniesie.
Mówisz, że skupiasz się na waszych rozgrywkach, to zapytam cię jeszcze o Puchar Ligi Fanów, który zostanie rozegrany dwudziestego szóstego czerwca. Rozumiem, że weźmiecie w nim udział i będziecie chcieli wygrać.
Mam nadzieję, że, że skład będzie cały do gry, nie wypadną jakieś komunie czy tak dalej i, i przejdziemy w optymalnym składzie, powalczymy.
No to taką mam nadzieję, trzymam kciuki, powodzenia.
Dziękuję również.